Zakład produkcyjny KFA Armatura w Nisku na Podkarpaciu to jedyna fabryka w Polsce, gdzie produkowany jest grzejnik aluminiowy. Choć firma ma już ponad 100 lat, jest świadoma wyzwań, jakie stawia się obecnie przed przedsiębiorstwami. Aby sprostać wysokim standardom produkcyjnym, zakład ciągle się rozwija, unowocześniając park maszynowy dla większej wydajności i efektywności produkcji, a także w trosce o bezpieczeństwo pracowników oraz środowisko naturalne. Jedną z największych inwestycji ostatnich lat, a jednocześnie ogromnym sukcesem firmy, jest uruchomienie nowoczesnej linii mechanicznej do produkcji grzejnika aluminiowego. Rozwiązanie to dało szereg korzyści i oszczędności. Dzięki wprowadzeniu automatyzacji cykli moc produkcyjna zwiększona została o prawie 400 zestawów na dobę, a proces przezbrajania uległ znaczącemu skróceniu, co daje ograniczenie zużycia energii i tym samym znacząco redukuje negatywny wpływ na środowisko naturalne. Proces obróbki grzejnika na linii mechanicznej jest w całości automatyczny, ale jednocześnie monitorowany przez zespół specjalistów. Pierwszym etapem jest zaślepienie układu wodnego. Zaślepka zgrzewana jest indukcyjnie. W kolejnym kroku szlifowane jest czoło krótkie, czoło długie oraz plecy grzejnika. Po tym następuje gwintowanie nap i maszyna wkręca w nie nyple, za pomocą których poszczególne człony grzejnika można połączyć w zestawy o różnych konfiguracjach, w zależności od potrzeb klienta. Ostatnim krokiem jest próba wodna, w czasie której sprawdzana jest szczelność całego zestawu. Taką próbę przechodzi każdy grzejnik KFA Armatura. Zakład produkcyjny KFA Armatura w Nisku jest przykładem nowoczesnego podejścia do produkcji. Inwestycje w nowoczesne technologie oraz ciągła modernizacja parku maszynowego pozwalają firmie na zwiększanie wydajności i efektywności oraz minimalizację negatywnego wpływu na środowisko. Ograniczenie energii dzięki nowoczesnej linii mechanicznej zostało potwierdzone audytem i przełożyło się na uzyskanie białych certyfikatów o wartości 75 TOE. KFA Armatura idzie jednak o krok dalej niż zmiany w samej fabryce. Na terenie zakładu zbudowała własną farmę fotowoltaiczną o mocy 1,8 MWp. W jeden dzień jest w stanie wyprodukować tyle prądu, ile przeciętne gospodarstwo domowe zużywa w rok. W pierwszym roku działania instalacja wyprodukowała 1278 MWh zielonej energii, ograniczając emisję dwutlenku węgla o 1,8 tysiąca ton. To równowartość posadzenia 225 tysięcy drzew. Działania KFA Armatura są dowodem na to, że tradycja i innowacja mogą iść w parze, zapewniając najwyższą jakość produktów.